Ja mam naprawdę obawy. Wiesz o co?
Rozwaliłem żyrandol.
O żyrandol. Nie, nie.
Gdzie ja tylko nie.
Witam cię w nowym pięknym dniu. Idę do babci. Rehabilitacja, troszeczkę pomóc, rozruszać się. Powinienem częściej chodzić. Powinienem chodzić 2 razy dziennie. Chociaż na chwilę. Na 15 minut, ale 2 razy dziennie. Wczoraj też byłem i po prostu stwierdziłem, że trzeba zwiększyć intensywność różnych ćwiczeń, bo w ten sposób babcia szybciej dojdzie do zdrowia, zacznie chodzić. Bo tu o to walczymy. Po covidzie. Robię pieczonego kurczaka, ale tym razem troszeczkę inaczej. Najpierw na jakieś 40 minut był pod folią. A dopiero teraz będę go smarować przyprawami. Zdejmę folię, żeby właśnie... Czyli tak, folia powoduje, że on jakby w środku powinien się zagotować. A teraz będę chciał, żeby był przypieczony. Czyli najpierw jakby gotowanie, a teraz przypiekanie. Zobaczymy, jak to będzie smakować. Kasia kupiła coś tam, jeszcze nie wiem, co to jest. Ja pierniczę. Czy tu jest sama dorzucili samą makulaturę? Nie, a to jest to. A nie, to nie jest tak dużo. Dobra, okej.
A co to?
Nie, to nie jest takie małe. I tak, w porównaniu do stolika.
A to nie jest szkło.
W porównaniu do stolika to jest... Tylko oczywiście to jest gdzie indziej, inna firma.
Torebka?
A to jest na książki.
Tak, ale ja to wzięłam w innym celu.
Na gazety, tak? Słuchaj. Przez ciebie musiałem kupić mamie szczoteczkę. No przez ciebie. <laughs> No twoja wina.
Czemu?
<laughs> Jak to czemu? No odpowiedz mi, dlaczego?
No ja nie wiem.
Nie wiesz?
Nie wiem.
No zabrałeś mamie szczoteczkę.
Ja? Mama ma swoją przecież.
Jaką?
Normalną. Taką gdzie?
Kto mi zabrał mojego Oral-Becza?
Słyszysz?
No nie ja. Ja mam swoją szczoteczkę oralb.
Gdzie jest moja? A, dobra. Moja jest tutaj. Ja mam Oclean szczoteczkę. A tutaj jest Braun za 8 stów. Ta szczoteczka. Kasia, a ona ile kosztowała? A jest to pudełko? Marcel, ty masz to pudełko od tej szczoteczki? Ej, ale to głośno chodzi. Ej, ale tu jest, poczekaj. A na serio, bo ja jej nie patrzyłem w ogóle nawet. U mnie jest soniczna, a ta jest...
Ale czekaj.
Ty, a ta jest mechaniczna? No, pokaż.
To patrz jak ona.
No ale to jest głośna strasznie.
Ja wydaje mi się, że ta jest jeszcze.
No ale, a dobra, a weź moją.
Ona ma dźwięki takie, bo tam jest nie mechanicznie, tylko jest... Fale są. Ej, serio, jestem zaskoczony.
To tak, że ta szczoteczka się rusza, prawda?
No.
A ona jakby idzie tak, tak falowo.
Ale co się... Ale zobacz, jak jest głośno.
Ona, ale patrz, ona się rusza, a ta idzie tak falowo, jest cicho.
Ale słyszysz, to jak jest...
Wiesz, o co chodzi?
Ty, no 800? Ile ona, Kasia, kosztowała?
Z 9.
Nie, 900 nie.
Znaczy kolor.
Chyba z tego co pamiętam 840 zł. Ta szczoteczka w ładnym... Weź mi znajdź to opakowanie, to pokażę. Bo opakowanie jest ładne, jest okej.
Ale
I podoba mi się. Ty, ale na serio teraz. Ja jej nawet nie brałem. Nie patrzyłem. No ale myślałem, że... Ty, Kasia, patrzyłaś na szczoteczkę? <laughs> Jak patrzyła Kasia? Chodzi o to, że Marcel po prostu jak się dowiedział, że kupiłem szczoteczkę za 8 stów, opakowanie jest duże i to etui jest fajne.
opakowanie jest takie duże.
A gdzie to?
Co?
<laughs> A gdzie jest to? To etui.
A!
A o to mi chodzi. A jest, w Media Expercie to kupowałem chyba. Nie, to jak gdzie indziej kupiłem. Zobacz, różowe <laughs> złoto, 912 zł. <laughs> Ale jaja! 912 zł za szczoteczkę, która chodzi tak. Okej, a teraz ci pokażę. Ja jestem w 100% przekonany, bo tutaj mam Oral-B R2. Soniczna szczoteczka i będzie z tej bardziej zadowolona. Ale mówię ci, teraz naprawdę ci mówię serio, że to był lepszy wybór. Nawet ta stara. Oclean Air2. Zobaczymy tą szczoteczkę. Powiem ci, wiesz co, może ja jeszcze tylko powiem, tu jest fajne, ładne takie etui stylowe. Jak gdzieś ktoś jedzie, jakieś podróże biznesowe, no to wiesz, to może to robić wrażenie z USB. Ona jakby miała się rozwalić. 900? Tak, zgadza się. W Media Expercie kupowałem. A teraz pokażę tobie szczoteczkę tej samej firmy, której ja używam. Oclean R2. A ta jest Oclean Xpro. Na tą i na tą też są aplikacje, więc jest aplikacja. Ale powiedzmy, <laughs> ale to mnie przeraża. Powiem ci, Kasia, naprawdę, to jest... A, jest biała. Jest biała. Dobrze, i ta jest właśnie R2. <laughs> Ale...
Ale ja, wiesz co, Kasia? Marcela mina, jak zobaczy tą szczoteczkę, a tą będzie bezcenna. Oczywiście, dobrze, dlaczego dałem Marcelowi tą szczoteczkę za 900 zł? Za 900, umówmy się, że 900 na miniaturce też będzie za 900, 800 coś tam dałem. Za 900 zł. Zobaczył, no i wiesz, się napalił jak to dziecko. Ja sobie odpuściłem, Kasia też sobie odpuściła. Nie to, że rozpieszczamy, tylko po prostu no gdzieś... No odpuściliśmy sobie. Ja mówię, dobra Kasia, weź już mu daj. No dobra, rozpieściłem, no nie? Odpuściłem. No ale wydawać znowuż... I nawet nie sprawdzałem tego, bo i tak wiedziałem, że nie kupię takiej drugiej szczoteczki, no bo to jest no dużo to jest pieniędzy, no nie? Ale tak jak teraz ją wziąłem i sprawdziłem i wziąłem, aha, i wziąłem właśnie, bo miałem tą, ja z tej jestem mega zadowolony, trochę jest brudna, ale to nic, z tej jestem mega zadowolony, no i po prostu wziąłem Oclean. Byłem mega zadowolony, nie znałem wcześniej tej marki. Sprawdziłem z ciekawości, to jest 45 decybeli. Rozumiesz, tego nie słychać. Ona jest cichsza od tej mojej. A jest Marcel? Aha, Marcel! Przyjdź do mnie! Tak, no, tak. Najpierw zacznij, włącz swoją. A teraz tą, która mogła być dla ciebie.
Jaka leciutka. Ale ciężarem. No tą czuć, szczoteczka ta, to jest jak jakieś... Czekaj, a mogę coś zrobić?
Że leciutka? <laughs> Star Wars. Ale nie, Marcel, słyszysz to?
A to nie jest... No ja wiem, a to nie jest na magnes? Utrzyma.
<laughs> Zdziwiony jesteś? Co? Bateria podobno bateria wytrzymuje 2,5 godziny. W dotyku tutaj też jest... Jak ci się to podoba? W dotyku.
Takie fajne, śliskie.
No takie śliskie, no ale to takie, ale przyjemne, no nie? Materiał. Aha, bo ta ma, moja, tutaj jeszcze się wyświetla, widzisz różne takie o.
I na przykład takie jest, że dzień dobry, dzisiaj jest Dzień Dziecka.
Kiedy myłem, jak... A, tak. <laughs> Ja nie mogę. Idziemy razem. Ja i Kasia, ja i Kasia, ja i Kasia, Marcin, Kasia. Cześć! Cześć Kasia. No cześć. Idziemy dzisiaj do mycia razem? Oczywiście. No to szur.
Nie dotykaj mi do swojej.
Nie dotykam ci. Nawet nie było żadnego dotknięcia. Nie będziemy się stykać. Nic, a nic. Chyba że plecami.
Zachowaj dystans.
Pum, pum. Warto było odpuścić sobie tą szczoteczkę. Żałuję.
900 to po prostu to jest... Serio, to już chyba, to już lepiej... No to już lepiej tą kupić, nie wiem, ona kosztuje stówę? Ta moja ma wyświetlacz. Co ciekawe, ten wyświetlacz pokazuje, gdzie i które zęby umyłem. <laughs> Wyobrażasz sobie? Tu są pokazane, które zęby są dobrze umyte. Tutaj na przykład w tej nic nie ma takiego. Co jeszcze ma ta ciekawego? A, aplikację. Bo to jest tak, że jak włączę... A i myłem teraz 15 sekund. O, i zobacz, i jest podane, jak szczotkowałem, jaki jest efekt czyszczenia i całą historię można sobie zobaczyć. O, Milo testuje gimbala. A nagrałeś to? Chodzi mi o to, żeby sprawdzić, czy jest stabilne. No i pokaż to nagranie. Miłosz zrobił to nagranie.
Stop.
Jest bardziej stabilne wszystko?
No.
Jest bardziej?
Tak, i to wygląda bardziej, gdyby było kamerą. Nagrasz moją reakcję? Tak. Wow! Jest -2.
Milo, słuchaj, nie, tego jeszcze nie bierz. Jest za zimno, to musisz wyczuć w domu. Ale ja chciałem zainstalować aplikację, żeby już był jakiś krok zrobiony.
No jest.
Jeszcze zrobimy jedną rzecz, którą nie wiem ile to schodziło nam. Weź wyczyść. Poczekaj. Zamontujemy, na tym kasku nie ma GoPro. Poczekaj chwileczkę. Najpierw to wyczyścisz, odtłuścisz, no nie?
No.
A teraz weź zobacz, przymierz, gdzie, w którym miejscu kamerę.
Tu.
Nie.
Żartuję przecież.
Na nartach, jak byliśmy na nartach, to miałeś tutaj. Pytanie, czy chcesz, co chcesz, żeby było widać, wiesz o co chodzi? Słuchaj, plusem tego będzie to, że fajnie będzie widać dół.
No właśnie.
Ale minusem, że będzie ci kask, wiesz, no w dół brało, obciążać ci będzie.
Co? No z GoPro to tak zawsze było.
Że w dół, wiesz, ciężkie będzie, tak?
No tak, ale to jak GoPro.
Tak. Milo się pyta, po co mi ta pozytywka? Chcę postawić na tym kendamę i żeby się kręciło.
A!
Wiesz o co chodzi?
No dobre.
Zakręć.
Nakręć. Prędkość zwrotna. Nie.
Myślałem, że dzisiaj Miłosz będzie nagrywał vlog, ale jemu jest za zimno.
Nie, nie.
I tak jest minusowa jest temperatura, no nie?
No, -2.
No to nie, bo wziąłem GoPro, wziąłem drona, ale to co, to...
Nie, ja na pewno nie.
Teraz na 15 minut do babci. Wczoraj byłem raz, a obiecałem sobie, że będę przychodzić dwa, może nawet trzy razy dziennie, żeby taką, wiesz, rehabilitację poprowadzić. No i wczoraj grałem o 19. Miałem zrobić live'a. Nie zrobiłem tego live'a i nie przyszedłem do babci. <laughs> Pamiętam jak się tłumaczyłem, bo czekałem, żeby Miłosz rzucił vloga. Ale faktycznie, pomogłem i wrzuciliśmy tego vloga, więc trochę wytłumaczenia jest. Tylko babcia chciałem, bo babcia ogląda TVP Info, a ja miałem taki chytry plan, babcia, że jak ty leżałaś na łóżku, nie mogłaś się ruszać, to ja mówię mamie, Żeby wyłączyć <laughs> TVP i żebyś oglądała inne kanały. Po prostu zmusić ciebie do tego. Pamiętasz, mamo? I co? Nie wprowadziłaś chyba tego, co? Wprowadziłaś to? Tak. Taki był chytry po prostu plan, żeby babcia nie oglądała TVP. Oczywiście śmiałem się, no nie? Ja kupię też dla Miłosza szczoteczkę, ale zobaczę ją, przetestuję. Linki do tego wrzucę na dole. A, nie, bo zaraz, zaraz. Ta była szczoteczka sama główka. Do 3 dni w Polsce czas dostawy. I zobacz tutaj cenę, przelicz sobie na złotówki. I tutaj ta droższa, to jest ta moja bardziej wypasiona, która ma tutaj... Ta moja wypasiona ma po prostu wyświetlacz. Nie, już za późno mogłem nagrać reakcję Miłosza. Reakcja była bezcenna. Co, <laughs> zdziwiłeś się trochę?
No. A to jest twoja?
A jak ty zareagowałeś? Jakbyś miał otworzyć, przeaktorzyć?
Stop, stop, to jest twoja?
Nie, moja jest niebieska. To jest mamy.
Ta?
To jest mamy, a to jest tam, co Marcel się uparł.
Haha. <laughs> Dobra, patrz teraz.
Ale nie, ja już to pokazywałem. Jaka była twoja reakcja?
Ale co? Taka była reakcja właśnie, tak. Dobra, Miłosz, zobacz sobie. Patrz tam. No, ciekawe, powiedzieć tak.
A jeszcze mówiłeś tak, świnki, odejdziesz, żeby świnki nie przestraszyć.
No. I tu. Patrz, to jest tak, że tutaj od razu tak. A tutaj tak, o, tak cicho. I tak dopiero teraz. Ale fajna. I czekaj. Jak się myje zęby, to też. Co? Co? Ej, stop. Co to się niby kręci?
To się nie kręci się. Tylko to jest przez fale właśnie, soniczne.
Serio?
To jest to, tak. Inna technologia.
Ej, to wygląda jak taka zwykła szczoteczka.
<laughs> Bo, no tak. A pamiętasz, jak Marcel robił aferę o to?
Ale fajna. A to jest mamy? To było używane już?
Tak. Tak.
A mogę sobie tak tutaj przyłożyć lekko?
Możesz.
No czuć! Ja się kręcę, nie ma porównania nawet.